Chciałbym Państwa zapytać, przepraszam, początek będzie pewnie taki troszeczkę runda, ale mam nadzieję potem się troszeczkę rozgrzejemy. Jakie były kluczowe decyzje w historii Państwa firm? Zapewne menedżerowie tutaj nie zawsze byli przy samym początku powstawania firmy, ale to dotyczy głównie właścicieli. Co pozwoliło Państwa firmom przetrwać i rosnąć przez 20 lat, praktycznie nieprzerwanie? Panie Tomaszu.
Więc może tak, najważniejszą sprawą to była akumulacja kapitału. Znaczy, wydaje mi się, że wykazywaliśmy od początku dużą determinację w akumulowaniu zysków, no, powyżej 90% w pierwszych latach. Było bardzo ważne. Oczywiście pokusy na konsumpcję po wyjściu z ustroju minionego były duże i trzeba było jakoś skutecznie oddarać. To nam pozwoliło stopniowo wchodzić w coraz bardziej zaawansowane technologie i budować takie naprawdę w skali europejskiej przyzwoite know-how. I no, wydaje mi się, że to było bardzo ważne, bo możliwości pozyskiwania kapitału w początkowym okresie, kiedy wartość przedsiębiorstwa jest nieduża, są no, raczej niewielkie. No wiadomo, banki żądają zabezpieczeń na ogół przekraczających znacznie wartość kredytu. No więc to była taka chyba najważniejsza historia. Plus oczywiście właśnie to know-how, czyli próba zebrania osób, które no, w jakiś sposób były pasjonatami zawodów przez siebie. I udało nam się kilka takich osób do firmy zaprosić jakby do pracy z nami. No i te dwie okoliczności jak gdyby sądzę, że odegrały zasadniczą rolę w rozwoju firmy.
Ja nie będę udawał skromnego faceta i powiem, że raczej sukces, który mi się udało osiągnąć, wynikał z tego, że zawsze wybierałem trudniejszą drogę. To znaczy, jak otwierałem pierwszą firmę w życiu w 1979 roku, to postanowiłem eksportować, co wtedy było z perspektywy głodnego rynku, który kupował wszystko, absurdalne, bo można było naprawdę dobrze żyć, nie eksportując. To z kolei pozwoliło, że jak przyszły lata przełomu, to ja rozumiałem kapitalizm, rozumiałem potrzebę rynku, nie byłem w sytuacji kolegów, którzy zaskoczeni tym, że rynek stał się wolny, często zbankrutowali, bo mieli bardzo specyficzne pomysły na to, jak zarabiać pieniądze. Często oparte o to, że szwagier był dyrektorem jakiejś fabryki i dostawali bokiem surowiec, który wtedy był deficytowy.
Dzisiaj też sobie stawiam w różnych firmach bardzo różne zadania, ale zwykle one polegają na tym, żeby mieć produkty globalne, czyli żeby nie myśleć o tym, że będę to sprzedawał w okolicy, w Polsce czy w krajach tu blisko gdzieś, tylko że to musi być produkt, który jest wymyślony tak, że go zaakceptuje Amerykanin czy Australijczyk. I nie zawsze to się udaje osiągnąć, ale sam fakt, że się tak postawi zadanie, powoduje, że te produkty zawsze są lepsze i w efekcie i w branży mebli dla dzieci, które produkuję i sprzedaję właściwie tylko na zachodzie, i w branży chemicznej, w której produkujemy różne elementy wykończenia domów z tworzyw sztucznych, też właściwie większość eksportujemy. Mamy fabrykę też w Brześciu i w Rumunii. No i ta trudniejsza droga okazuje się w końcu skuteczniejsza. Wśród bardzo ważnych wspierających to, a nie będących czystym biznesem, a właściwie jest to obszar dotowania przez te biznesowe struktury, to znaczy szkolnictwo wyższe, stworzyłem też pierwszą, myślę w Polsce jedyną, a w Europie bardzo unikalną szkołę projektową School of Form, o której też chętnie kiedyś, a może jeszcze dzisiaj opowiem. To jest też trudny bardzo projekt. Ta School of Form to zajmie nam chwilę czasu, więc ja nie jestem pewien, że pan dobrze robi mi teraz to proponując, ale
Ja odpowiadając może na pytanie, co jest naszym kluczem do sukcesu i rozwoju firmy, myślę, że trzy elementy. Nisza, eksport, innowacyjność. Ale oczywiście rozwinę tą myśl. Przypomnę, że działamy w segmencie, produkujemy okna dachowe. Proszę może Państwa o cofnięcie się pamięcią 20 czy 25 lat wstecz. Wtedy w Polsce w ogóle nie było okien dachowych. Zupełnie. Produkt był nieznany, produkt, który był świetnie stosowany w Europie Zachodniej od dziesięcioleci, już tak naprawdę nawet w XIX wieku. W Polsce nie funkcjonował, a więc nisza. Stwierdziliśmy, że fantastyczny moment na rozwój produkcji, na uruchomienie produkcji. Pierwsze lata, no to wzrost, to jak dzisiaj chwalimy się, że firmy osiągają 100% wzrostu, my wtedy osiągaliśmy rocznie 1000% wzrostu, czy jeszcze więcej. Takie to były piękne czasy. No ale po kilku latach działalności niestety zderzyliśmy się z brutalną konkurencją globalną. Polskie firmy wtedy, 20 lat temu, były bardzo słabe, firmy prywatne. W zderzeniu z kapitałem zagranicznym, z firmami, które miały potężny kapitał, wiedzę, ale przede wszystkim chciały dominować na rynku, Działały w sposób bardzo brutalny, więc nasza konkurencja obniżyła w Polsce ceny o 20%, a nasza działalność produkcyjna właściwie przestawała się zupełnie opłacać, więc nie było innego wyjścia, trzeba było rozpocząć eksport. I to był nasz jak gdyby ratunek i krok milowy, który spowodował to, że firma dalej się mogła rozwijać, dalej mogła produkować, dalej mogła myśleć o działalności marketingowej. Było nas po prostu stać na to, żeby w Polsce tworzyć nowe produkty, rozwijać je. To już jest ten drugi element, eksport. Pozostaje jeszcze innowacyjność. Eksport wymusza na polskich firmach, czy w ogóle firmach produkcyjnych działalność innowacyjną, działalność, która doprowadza do tworzenia nowych produktów, do kreowania nowych potrzeb rynkowych, bo polskie firmy muszą konkurować właśnie tą odmiennością, innowacyjnością. Nie możemy niestety za bardzo, tak mi się przynajmniej wydaje, w większości konkurować kapitałem z firmami zachodnimi. Tego kapitału po prostu mamy dużo mniej. Ale innowacyjność to jest nasza domena, szczególnie firm właśnie, które są głodne sukcesu. I to były nasze te właśnie trzy elementy, a więc nisza, eksport, innowacyjność.
Spółka Ferro też działa na rynku polskim już od ponad 20 lat. My niestety jesteśmy tym przykładem, o którym Pan wspomniał w prezentacji, outsourcowania produkcji poza Polskę. W pewnym momencie zderzyliśmy się na rynku z tak silną konkurencją, że decyzja o przeniesieniu produkcji poza Polskę była tym krokiem milowym, która pozwoliła na odbicie się i na przesunięcie się na pozycję lidera. Optymalizacja kosztowa, główny powód i możliwość dalszego mocnego konkurowania na rynku również z firmami zagranicznymi, które mocno zintensyfikowały swoją działalność. Drugi krok milowy, 2 lata temu upublicznienie spółki, wejście na giełdę i pozyskanie kapitału, co z kolei umożliwiło niedawną aktywność. Ponad rok temu zakupiliśmy czeską spółkę produkcyjną, lidera rynkowego z 50% udziałem rynkowym. Uruchomiliśmy też spółkę rumuńską, czyli jednym słowem dywersyfikacja geograficzna. Budowa silnej marki, dywersyfikacja geograficzna, czyli eksport, co zgadzam się w 100% z przedmówcą, wymusza pracę nad innowacyjnością produktów i mobilizuje do takiego bardziej aktywnego działania.
Atlas działa bardziej na rynku lokalnym z racji tego, że produkty są ciężkie. Nie da się ich przewozić zbyt daleko. Taki promień działania, można powiedzieć, to jest 500 do 700 kilometrów. Produkty o wysokiej wartości dodanej, te najdroższe oczywiście można zawozić dalej, bo sprzedajemy produkty i do Mongolii, i gdzieś tam do Irkucka i wielu innych dalekich miejsc. Ale gro tego biznesu jest biznesem lokalnym, obejmującym w zasadzie cały kraj, czy to Białoruś, czy Polskę, czy Rumunię. I tutaj bym chciał taką pewną obserwację z mojego doświadczenia zakomunikować, że polski rynek, nie tylko w chemii budowlanej, ale szeroko, w wielu innych segmentach, w większości segmentów należy do najbardziej konkurencyjnych rynków na świecie. Polska znajdująca się w Europie, czy na skraju tej Europy Zachodniej, tej rozwiniętej, jednocześnie będąc największym rynkiem, jest miejscem ekspansji większości zachodnich koncernów. Jeżeli jakiś zachodni koncern planuje ekspansję w Europie Wschodniej, no to musi być w Polsce, bo to jest największy rynek. Trudno, żeby tutaj nie być. W związku z tym mamy większość konkurentów zachodnich na rynku polskim, nie mówię tylko o chemii budowlanej, ale w wielu innych dziedzinach. I także mamy wielu polskich lokalnych przedsiębiorców, którzy podejmują inicjatywy w tychże samych segmentach. I mamy konkurencję i lokalną, polską, i mamy konkurencję międzynarodową. W związku z tym te wyzwania rynkowe są bardzo duże. Nasze produkty wymagają dużego wsparcia sprzedażowego, także marketingowego i sprzedażowego, ale głównie sprzedażowego. W związku z tym, żeby istnieć na tym rynku, musi działać w tym samym czasie kompleks aktywności poprawnie, efektywnie, czyli zarówno w badawczo-rozwojowym obszarze, produkcyjnym i sprzedażowo-marketingowym. I w każdej z tych dziedzin trzeba się wykazywać pomysłowością, inicjatywą i tak dalej. Dzięki temu, że polski rynek jest tak bardzo konkurencyjny, mamy w Polsce wielu dobrych menedżerów, nie tylko na poziomie operacyjnym, ale także produkcyjnym, ale także tym poziomie marketingowym, sprzedażowym, bo trzeba cały czas wykazywać się pomysłowością, nowymi inicjatywami. Dzisiejsza pozycja Atlasa jest wynikiem kompleksowego rozwinięcia oferty, jakościowej oferty. Trudno polskiej firmie konkurować, nawet na rynku krajowym, tanimi produktami, prostymi produktami. Polska jest, wszystkie uważam firmy, które osiągnęły w Polsce sukces, muszą inwestować i muszą inwestować w jakość produktów. Polska nie produkuje byle jakości. Nawet jeżeli są polskie produkty tanie, to są produkty dobrej jakości, generalnie. Bo polski rynek jest tak bardzo wymagający. Stąd Atlas, żeby być dużą firmą, musi być Musi dotrzymywać kroku, zarówno po stronie jakościowej, produkcyjnej i tutaj Atlas nigdy nie oszczędzał na inwestycjach produkcyjnych, ma największe, najnowocześniejsze fabryki w Europie, czy nawet szerzej, ale także Atlas musi inwestować cały czas w sprzedaż i marketing. Bardzo intensywnie. Jedno bez drugiego w naszym obszarze działania nie przyniesie sukcesu. Dziękuję.
Elektronika jest taką dziedziną, gdzie ostatecznie liczy się konsument i to konsument w ilościach miliardów osób. Co powoduje to, że tylko nieliczne firmy czy korporacje albo grupa firm na świecie jest w stanie samodzielnie doprowadzić do rozwinięcia danego produktu, a następnie do produkcji po bardzo niskich cenach i ostatecznej sprzedaży. Ewidentnie nowym liderem na rynku elektroniki zaczyna powoli być, stają się Chiny. Z drugiej strony mamy drugi biegun, czyli stały gracz, czyli Stany Zjednoczone. No a tutaj w Europie jesteśmy trochę podzieleni. Niemcy są wielką lokomotywą, ale już też zaczynają powoli widzieć, że bez współpracy mogą z tej czołówki, z piedestału spaść. W związku z tym Europa jest bardzo ciekawym miejscem, gdzie kraje zaczynają widzieć konieczność współpracy między sobą. Nasza firma również zauważyła, że polska elektronika, nawet jeżeli w aspekcie badań i rozwoju jest czasami na najwyższym miejscu na świecie, to jednak nie jest w stanie samodzielnie osiągnąć istotnego sukcesu. Stąd zaczęliśmy stosunkowo bliską współpracę z takimi krajami właśnie jak Niemcy, Holandia, Francja. I moim zaskoczeniem była duża otwartość ze strony przedsiębiorstw tamtych krajów, którzy mówili mi, pan jest dokładnie taką firmą, której myśmy szukali i nie mogliśmy znaleźć. Na początku wydawało mi się, że my z Polski nie jesteśmy w stanie nic ciekawego zaoferować, a nawet jeżeli jesteśmy technicznie na wysokim poziomie, no to ta bariera wątpliwości będzie zbyt duża. Tymczasem wydaje się, że świat się zmienia.
<clears throat> Znaczy ja może też trochę powiem na temat tych mechanizmów takiego wzrostu w naszej firmie. My się średnio rocznie rozwijamy od kilku lat w tempie około 20%. To nie jest może tak imponujące, jak tutaj pan Jan wspominał o tych 50%, ale jest to coraz trudniejsze, bo podstawa jakby się zwiększa, więc o ile łatwo było te przyrosty w początkowym okresie, to teraz te 20% rocznie wzrostu to już jest naprawdę duży wzrost. My z kolei udało nam się też zbudować jakby markę w naszej niszowej branży na tyle mocną, że mogliśmy swoje wyroby zaoferować takim firmom jak Philips czy Bosch Siemens Household. Też tutaj może tak na marginesie chciałem powiedzieć, że te inwestycje wielkie tutaj zachodnie, które tak efektownie wyglądają w tych danych statystycznych, to też bardzo często są po prostu montownie, które no jednak bardzo łatwo można spakować na ciężarówki i powieźć gdzieś na wschód, prawda? Więc ja bym tak w takiej też trochę z pewną ostrożnością patrzył na te inwestycje zachodnie, bo no, znaczna ich część również jest po prostu, no, odwołuje się do tej taniej siły roboczej w Polsce. My w swojej firmie w ogóle nie eksploatujemy tego czynnika, jakim jest powiedzmy tania siła robocza, bo płace w naszej firmie są dosyć wysokie. Mamy też bardzo dobrze rozwinięty dział rozwoju jak na tej wielkości firmy, bo zatrudniamy 12 inżynierów w firmie, która zatrudnia łącznie 100 osób, więc to jest taki przyzwoity współczynnik. No i też niebagatelną rolę w naszym przypadku odgrywa bardzo duża dywersyfikacja rynku odbiorców. My nie jesteśmy podłączeni do jakiegoś jednego segmentu, bo produkujemy powiedzmy takie rzeczy, które Państwu są znane powiedzmy z rynku. Jesteśmy największym wytwórcą w tej części Europy, na przykład smoczków do karmienia niemowląt silikonowych. One nie są znane pod naszą marką, bo my to produkujemy, dystrybutorów mamy innych, ale my jesteśmy wytwórcami. No i dużo komponentów produkujemy do zaawansowanych takich technicznie produktów do oświetlenia w tej chwili. Rozwijamy produkcję medyczną, budujemy nową fabrykę w Skierniewicach, w Łódzkiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej. I w tym roku też uruchamiamy z duszą na ramieniu zakład produkcyjny w Chinach. I też z zamiarem jakby maksymalnej ochrony tego know-how, które tutaj nam się udało wypracować.
A jednocześnie nie zamierzamy w ogóle z tej fabryki chińskiej eksportować niczego do Europy, ani na inne rynki. Wyłącznie pociąga nas wielkość rynku chińskiego i jak gdyby idziemy tutaj za naciskiem w pewnym sensie naszych dużych odbiorców, którzy znaczną część produkcji przenieśli do Chin i oczekują od nas dostaw komponentów z lokalnego rynku. My działamy, naszą specyfiką jest takie działanie no, business to business. My nie działamy w biznes rynek detaliczny, tylko business to business w tej dziedzinie. No i też chciałem powiedzieć, że właściwie tak z mojej perspektywy to każda firma no, ma do wyboru albo efekt skali i próbuje, powiedzmy, budować rzeczywiście jakiś ogromny potencjał, ogromne możliwości i próbuje konkurować efektem skali, albo, bo wtedy ma niższe koszty, łatwiej negocjować wszystkie zakupy przy odpowiednio dużej produkcji, albo właśnie budowaniem jakiegoś takiego bardzo zaawansowanego know-how. Z tym oczywiście są problemy rozmaite, no bo nasze uczelnie, jak gdyby i cała ta nauka, to może w następnym pytaniu, jak pan Jan to zapyta, ale to jest bardzo ciekawe, też to chciałem, no dzisiaj się specjalnie spotkałem przed dzisiejszym tutaj wieczorem z kolegą moim profesorem, żeby tak zapytać go, jak to wygląda z jego perspektywy, <clears throat> bo <clears throat> twierdzę, że w Polsce nie ma żadnych systemowych między ośrodkami akademickimi. Są to raczej takie zupełnie incydentalne historie i bardziej na zasadzie towarzyskiej. Nie ma tego, nie ma to w porównaniu z Niemcami to my jesteśmy tutaj naprawdę bardzo, bardzo słabi. No i co jeszcze? No kryteria też w naukach technicznych na przykład też co ubolewam nad tym, no bo kryterium jedynie takiego awansu naukowego to jest właśnie jakieś uciekanie na jakieś bardzo wysokie poziomy abstrakcji i broń Panie Boże dotykanie się jakichś tam zagadnień praktycznych. W innych krajach można uzyskiwać stopnie naukowe, robiąc badania w technologii. W Polsce jest to bardzo trudne. Nawet właśnie dzisiaj mnie kolega profesor rozśmieszył opowieścią o jednym z pracowników naukowych na Politechnice Warszawskiej, który skonstruował piece obrotowe do odzyskiwania popiołów zawierających niespalone ilości węgla. I no to gigantyczne wdrożenie, bo to naprawdę wielki sukces. Są zrobione z tego takie masy przeznaczone do budownictwa typu takiego jak keramzyt. I został, no było to dla niego Wielkim problemem w uzyskaniu habilitacji, że wyciągano mu to jako argument przeciwko jego naukowości, generalnie rzecz biorąc, że on się takimi rzeczami zajmuje, że trzeba jednak tylko tam ganiać elektrony, prawda, i wtedy to jest się uczonym i najlepiej jak najwięcej publikować, jeszcze żeby koledzy cytowali te publikacje, no to wtedy awans gwarantowany. A coś, co ma takie, a my jesteśmy w sumie, uważam, zbyt biednym krajem na takie badania, powiedzmy często nawet nie podstawowe, takie bardziej przyczynkarskie, tak to przynajmniej z mojej perspektywy wygląda. Jeżeli my się chcemy zwrócić o jakąkolwiek pomoc, na przykład do ośrodków uczelnianych, to no, napotykamy na duże trudności. A jeszcze tylko na zakończenie może wspomnę do nowego projektu związanego z oświetleniem LEDowym i aplikacją silikonową do źródeł światła LED. Udałem się do profesora tutaj, kierownika Zakładu Techniki Świetlnej, nie chcę nazwiska wymieniać, bo mnie do tego nie upoważnił, ale <clears throat> szukaliśmy ludzi do działu rozwoju spośród absolwentów jakichś zdolnych. Pytam pana profesora, czy mógłby wskazać jakichś zdolnych absolwentów, których moglibyśmy zatrudnić do tych prac rozwojowych nad oświetleniem LED. No to usłyszałem, że owszem, jego specjalność cieszy się wielkim zainteresowaniem, ma 27 w tej chwili studentów w tej końcowej fazie studiów, przygotowując ich do dyplomu. No i taką ciekawostką jest to,
Wie pan, 18, tak dwie trzecie to, no oni będą mieli kwalifikacje na sprzedaż w sklepie sprzętem elektrycznym. Tak sam to mój tych 9, no to może z nich będzie, ale niech pan zapomni, że to są jakiś pasjonaci, żeby pan jakiś na przykład sprawozdanie napisali i tak dalej. Taki to sobie pan myśli szkic.